Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją takiego maleństwa, maluteńkiej, niu, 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 tyci, tyci książeczki, czyli Przyjęcie autorstwa Nataszy Brown. Książki, która mimo, że jakby no nie zachwyca objętością, to zachwyca treścią.
No, to już Marta wam zaspoilowała opinię, nie?
Sorry.
<laughs> Dobra, z takich, słuchajcie, obudo- obudowy, obudowowych, obudowowych rzeczy. Na skrzydełku mamy polecajki od Ali Smith, Bernardine Evaristo i Meg Mason. Just saying. E, z kolei w bio autorki jest informacja o tym, że w dwa tysiące dziewiętnastym otrzymała nagrodę London Writers Award, w dwa tysiące dwudziestym drugim stypendystka programu Burgess Fellow na e, University of Manchester. E, przyjęcie, debiut Natasha Brown, nominowana do Folio Prize, Goldsmith Prize, Orwell Prize for Fiction.
Mm.
E, także sporo nagród, sporo wyróżnień.
Szumu.
Jeżeli generalnie obserwujecie właśnie tą scenę nagród literackich, to prawdopodobnie ta książka Wam mogła się gdzieś tam e, obić o uszy. E, oryginalny tytuł to Assembly i cała powieść tak naprawdę, chociaż mam pewne opory przed nazywaniem jej powieścią, aczkolwiek raczej strukturalnie powieścią jest, chociaż em, to, w jaki sposób została napisana, może sugerować trochę co innego, ale wydaje mi się, że z braku innych narzędzi niech będzie, że to powieść.
No bo w sumie... Mm.
Em, ona krąży wokół jednego wydarzenia, bo stron, tak jak Marta wspomniała, ma maleńko, sto piętnaście konkretnie, plus podziękowania. Nasza główna bohaterka ma dołączyć do swojego chłopaka na takim przyjęciu organizowanym przez jego rodziców. E, I jak się szybko okazuje, jest to taka impreza ludzi, można powiedzieć, starobogackich. To właśnie nie nowobogackich, tylko starobogackich, tak zwane old money party.
<laughs> No, z, z tradycjami. Tak, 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 tak.
E, czyli no te rodziny, które z, z pokolenia na pokolenie przekazują sobie jakiś tam majątek, który się mnoży, prawda, każdego roku i właściwie nikt z nich nie musi na dobrą sprawę pracować, tylko zrobić coś, żeby jakoś to pomnożyć, czyli ulokować dobrze je w banku i właściwie to tyle.
Mhm.
E, natomiast e, nasza narratorka, nasza bohaterka jest w zupełnie innej sytuacji. Ona jest kobietą pracującą, jest czarnoskórą Brytyjką i to ma oczywiście bardzo duże znaczenie dla tego tekstu. I jest tutaj ukazana jako postać, która mm, przez całe życie była pewnego rodzaju pouczana, prowadzona przez innych. I głównie wydaje mi się, że chodzi tutaj autorce o taką tendencję ludzi starszych i nie tylko. Y, to generalnie przechodzą przez to z reguły kobiety, które otrzymują dobre rady od właśnie osób starszych, od obcych, od mężczyzn e, i tak dalej.
Mhm.
Znamy ten mechanizm. E, Więc całość jest taka dosyć surowa, chociaż tutaj w ogóle to jest bardzo dobry, bardzo dobry blurb Wojciecha Szota z tyłu.
Mhm.
A propos tego, że powieść Nataszy Brown to literacka szarża, dzieło wściekłe wobec rzeczywistości, ale też niezwykle subtelne, kunsztowne, e, kunsztownie tkane. E, I faktycznie jest to bardzo krótki, zwięzły, acz trafny blurb w mojej opinii.
Mhm. No tak samo jak sama historia też w sumie krótka, zwięzła i bardzo trafna w wielu momentach.
Tak, no nie, że ona jakby tym, co chce powiedzieć, jest rzeczywiście bardzo gniewna i też bardzo mocno sarkastyczna momentami.
Mhm.
E, natomiast struktura całej historii jest taka wydestylowana. To znaczy tutaj nie ma ani słowa za dużo.
Aha. Tak, ona jest tak, można powiedzieć, trochę obrana jak Shrek, w sensie jak cebula, jak ogry.
Jak Shrek?
No, ogry mają warstwy, no nie? Jak cebula.
A, okej.
No. I tutaj tak naprawdę mamy zdjęte wszystkie te warstwy wierzchnie i zostajemy tylko z samym tym jakby centrum cebuli, <laughs> można powiedzieć. Może ta metafora jest tak bardzo nieprzystająca pod względem jakby, wiecie, artystycznego waloru cebuli do artystycznego waloru tej książki, ale no jakby czajcie, o co chodzi. Że rzeczywiście ona też nie ma takich wypełniaczy jak na przykład opisy, jakieś przejścia pomiędzy scenami konkretnymi, bo tutaj tak naprawdę cała ta historia tak już na papierze składa się z na przykład takich krótkich rozdziałków, no nie?
Mhm. Mhm.
I czasami w tych rozdziałkach są jeszcze w ogóle, wiecie, kropeczka i przeniesienie i, i jeszcze one są na mniejsze części podzielone.
Mhm.
Więc nie ma też na przykład takich dziwnych jakichś wymyślnych opisów, to nie jest ten nad Niemnem, że tutaj musimy wiedzieć wszystko, co o każdym liściu się dzieje i tak dalej. My się skupiamy tylko na tym konkretnym przemyśleniu, które w jakimś stopniu się kojarzy z obecną sytuacją, a które pochodzi z przeszłości naszej głównej bohaterki, albo na jakimś dialogu, albo na czymś, co ona w tym momencie musi zrobić, przygotowując się na przykład na, na to przyjęcie. Więc rzeczywiście tak, wydestylowana to dobre słowo. Nie wpadłam na nie wcześniej, bardziej mi ta cebula chodziła po głowie, ale to destylacja też jest spoko.
Mhm. Tak, ja to wymyśliłam właśnie, jak ją czytałam. Ja się zastanawiałam, jakie będzie najlepsze słowo właśnie, żeby opisać tę formułę, e, którą, którą ta książka jest pisana i to mi przyszło na myśl, więc mam nadzieję, że takie trochę bardziej e, chemiczne porównanie mi wybaczycie, ale ono jest chyba, chyba najlepsze.
Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy, ja kiedy w ogóle zaczęłam ją czytać, bo ja czekałam na tę premierę, nie ukrywam, i, i, i nie mogłam się na nią doczekać i się bardzo ucieszyłam, kiedy dostałyśmy no, maila w tej sprawie, czy byśmy nie chciały po nią sięgnąć.
Mhm. Tak.
I to było trochę tak, że na początku lektury, mimo że wiedziałam, o czym ta książka doskonale jest i, i tak dalej, ja byłam trochę zbita z pantałyku, to znaczy nie do końca wiedziałam, jak ją czytać. I faktycznie to jest taki utwór, który na początku może was troszeczkę zdezorientować tą skrótowością i fragmentarycznością.
Mhm.
Ona ma w sobie coś, co mi jakby momentami, bo mm, taki mm, strumień świadomości. Tylko nie taki strumień świadomości w stylu Ulyssesa Jamesa Joyce'a, tylko taki strumień świadomości trochę obrany i jednak ułagodzony bardziej w wersji Virginia Woolf.
Mhm. Bardziej jest taki, powiedziałabym, skojarzeniowy też w wielu momentach. W sensie to ona się też składa z wielu takich myśli, które potencjalnie mogą się wydawać totalnie przypadkowe, ale kiedy dochodzimy do jej końca, okazuje się, że okej, jakby widzę, do czego to zmierzało. Więc ona rzeczywiście na początku może być taka trochę konfundująca i na przykład side note od osoby, która lubi wiedzieć i się odbiła od tak właśnie przegrywasz wojnę czasu.
No właśnie do tego chciałam nawiązać w ogóle.
Yy, możecie się wkurzyć, że wiecie za mało. Ja się na początku troszkę wkurzałam. Ja mam takie, ale powiedz mi więcej, o co chodzi, bo ty tak tylko rzucasz i ty... Wiecie, to jest ten jeden znajomy, który napisze na konfie ej guys i zniknie na dwie godziny.
<laughs> I zniknie na godzinę. <laughs> Tak.
I wy nie wiecie, o co chodziło z tym ej guys, no nie? Jakby, czaj, to wiecie, jak to jest wkurzające. I ona troszkę daje taki efekt, ale jakoś tak finalnie bardziej się zżyłam z tą historią niż tak właśnie przegrywasz wojnę czasu.
Mhm.
Mam wrażenie, że tamta, wiesz, otoczka jakby, no nie było, no nierealna, tak fantastyczna bardziej.
Mhm, mhm.
Yy, tam działa ten mechanizm tego, że ja lubię fantastykę, która ma fajnie, ale też jasno dla czytelnika zbudowany świat.
Mhm.
Tutaj no, nie ma fantastyki, więc nie miałam tego problemu, to są jednak nasze realia. Więc to troszkę było takie spotkanie z obcym człowiekiem, którego poznajesz właśnie po raz pierwszy i on rzuca ci jakby takie jakieś elementy siebie, swojego życia, no ale no, potrzebujesz czasu, żeby tę osobę poznać, tak? I dowiedzieć się wszystkiego. I tutaj tak jest, że z czasem jakby im bardziej poznajemy naszą główną bohaterkę, tym więcej wiemy i tym więcej rozumiemy.
To takie pojedyncze sceny, nie? Z jej życia jak gdyby wystarczą ci jako taki obserwator z boku.
Tak. No. Ja myślę, że ona będzie ciekawym doświadczeniem do czytania kilka razy.
Tak.
Kiedy już, wiesz, poznałaś ją bardziej.
Ja na pewno ją przeczytam jeszcze raz, w sensie jest krótka, dokładnie.
Zwłaszcza, że ona ma sto stron, więc jakby to aż się prosi, żeby ją przeczytać kilka razy.
No, dokładnie.
I po prostu, wiesz, wrócisz do początku, będziesz miała takie I see, I see. Ja już wiem, o co chodzi.
Wiesz co, to jest w ogóle bardzo ciekawe, to jest trochę y, off-top, ale jednocześnie bardzo kontekst, o, nazwijmy to kontekstem, bo to jest jednak bardzo mocno związane z tym, o czym, o czym traktuje przyjęcie.
Kontekst.
E, ostatnio, już od jakiegoś czasu zresztą, gdzieś tam w dyskursie takim właśnie nowomedialnym, popkulturowym, e, można powiedzieć, toczy się taka dyskusja a propos tego, jak w sztuce przedstawiany jest kobiecy gniew. E, I, i jak do tego dochodzi i jak to wygląda. E, to na przykład dotyka takich e, wątków jak to, że mm, animowane postacie kobiece w filmach Disneya mają na przykład w tym momencie o wiele żywszą e, mimikę niż jeszcze parę, paręnaście lat temu. E, albo też jak scenarzyści piszą filmowe e, postacie kobiet, które mają się gniewać na coś i być wściekłe, jak one to manifestują, jakie są tego powody i tak dalej.
Mm.
I to jest w ogóle bardzo ciekawa dyskusja, która mnie w ogóle przefatalnie wciągnęła. I ja zaczęłam nad ten temat bardzo długo się zastanawiać i szukać tu i ówdzie jakichś takich właśnie oznak, wersji, sposobów manifestowania tego gniewu i tak dalej, w muzyce, właśnie w filmie, w książkach.
Mhm.
To jest w ogóle doskonały temat, wątek w tej dyskusji, bo rzeczywiście jakby nie patrzeć, to gdzieś pod warstwą takiego ogromnego niepokoju, który trafi, trawi tę bohaterkę przez większość tej książki, bo wiesz, większość tego, co się dzieje, jakby sprawia, że każda jej emocja jest podszyta w jakimś stopniu lękiem, nie?
Mhm.
Niepokojem, który wynika z różnych czynników.
Tak. Mhm.
To koniec końców jestem też zdania, że to jest książka o gniewie. O tym, wiecie co, to jest...
Mhm.
<clears throat> To jest ta osoba poza tym, ej guys, znikam na godzinę, to jednocześnie to jest ta osoba, która ma, wiesz, taką zupełnie kamienną maskę na twarzy, jest doskonale ubrana i ma doskonałe kwalifikacje, ale wewnątrz tam się wszystko gotuje, nie?
Mhm.
Yy...
Tak, bo jest też na tyle jakby inteligentną, wykształconą i jakby zdającą sobie sprawę z jakichś ograniczeń, norm społecznych osobą, która jakby wie, że tak może niekoniecznie teraz jest dobry moment, żeby się spruć tak potężnie, co nie zmienia faktu, że nadal ją pewne rzeczy wkurzają.
Tak, albo wiesz co, to jest też ten rodzaj osoby, który nie potrafi manifestować gniewu, ale go silnie odczuwa.
Na przykład, tak, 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 że na przykład też została nauczona trochę, no nie, że tobie nie wypada się gniewać.
To jestem ja, tak w ogóle.
Nie masz prawa się gniewać, no nie?
To jestem ja, w sensie ja się z tym bardzo utożsamiam.
Jakby conceal don't feel be Elsa, no nie? Jakby drugi policzek, tak, no.
Tak. Mhm. Tak, ja myślę, że w ogóle to mnie jakoś tak straszliwie uderzyło w tym, bo ja mam z tym duży problem, więc jakoś tak odczuwam ten aspekt yy, i może on mi się tak wysuwa w tej interpretacji naprzód, no właśnie ze względu na to, że gdzieś tam interesuję się tą kwestią, o której powiedziałam przed chwilą i jakoś tak sama odczuwam skutki takiego właśnie normowania i lepienia kobiet pod tym kątem.
No. Mhm.
Ale możemy jeszcze w ogóle wam tak nakreślić mniej więcej, jak ta książka brzmi. Ja bym właśnie tylko luknęła do tych dwóch fragmentów zaznaczonych w środku.
Mhm. Tak, ja chciałabym w ogóle powiedzieć, że czytanie książki po Annie jest zawsze ciekawym doświadczeniem, zwłaszcza jak są znaczniki. I Anna tutaj jakby...
Znaczy ja nie mam znaczników tutaj, to są po prostu zagięte rogi.
Anna chamsko zamknęła, za-, zagięła rogi i ja tak właśnie wzięłam ją do niej i mówię, oho! I to jest zawsze cudowna zabawa detektywistyczna, kiedy, wiecie, jest zagięta strona i ja się zastanawiam, co cię tu tak urzekło? I wiecie, i tak czytam i czytam i nie wiem, więc musisz mi powiedzieć. Bo to wszystko było piękne.
Tu? Tak, ja mam w sensie dwa fragmenty tutaj zaznaczone. Było ich więcej po drodze, ale jakoś tak te mnie, te mnie hitnęły mocniej.
Mhm.
W sensie to trochę jest w tym momencie bez kontekstu ten fragment, o który mi tutaj chodzi. Um, bo to nabiera jakby znaczenia dopiero w obudowie całej historii. E, Ale tutaj to jest jakby refleksja nad tym właśnie wszystkim, jakby skumulować te wszystkie rady i zalecenia tych ludzi, których bohaterka spotyka na, na swojej drodze, to to jest to. Bądź najlepsza, pracuj ciężej, działaj sprytniej, przechodź wszelkie oczekiwania, lecz zarazem bądź niewidzialna i niezauważalna.
Mhm.
Nie stawiaj nikogo w niezręcznej sytuacji, nie sprawiaj kłopotu, istnij w przestrzeni negatywnej, nie wciskaj się na pierwszy plan, przemykaj niezauważona, stań się powietrzem, otwórz oczy.
No i tak dalej.
To jest w ogóle ten, ten, ten explaining, który tu zachodzi, bardzo mi się kojarzy z Mężczyźni objaśniają mi świat.
Eee,
Tam też tak w sumie było, jakby to też jest taki bardzo, no jakby powszechny motyw akcji z cyklu bądź taka, ale i taka, no nie?
tak, myślę, że... Mhm.
Jakby wiesz, wykluczające się um, rady, aspekty bycia człowiekiem.
Tak, tak. E, tutaj jest jeszcze taki fragment już pod koniec, kiedy już prawie docieramy na to przyjęcie.
Mhm.
E, I ciemność niezmącona poświatą telefonu jest absolutna. Mój wzrok przyzwyczaja się do niej powoli. Teraz czuję się niewidoczna. Jednocześnie wiem, co mnie czeka i czego będzie się ode mnie wymagać na jutrzejszym przyjęciu. Mam świadomość, jaką pełnię tutaj funkcję. Owszem, jest w tym obietnica zrównania w prawach, przyjęcia do ich grona. Punkt kulminacyjny historii mojego awansu społecznego. To oczywiście, że, to oczywiste, że wszyscy gospodarze, nawet goście, dobrze wiedzą, że nie mogą odrzucić takiego zaproszenia. To, że będą mi się przyglądali, jest opłatą za wstęp. Będą chcieli zobaczyć reakcję na swój dostatni świat. Uprzejmą powściągliwość, skrywany gniew, a pod spodem zachłanne pragnienie. Moją rolą jest zachować blazę milenialki, która doszła do pieniędzy i razem z przystawkami serwować ostry jak brzytwa dowcip. To fikcyjna wersja mnie, ale wchodząc w tę postać zamieniam fikcję w rzeczywistość. Moje myśli, przekonania, nawet moja tożsamość mogą istnieć jedynie w odpowiedzi na ich słowa i działania gości na przyjęciu, wyrażane w granicach ich formy, tak by wzmocnić zarówno ich wizję samych siebie, jak i jej centralne położenie. Bo inaczej skąd mieliby wziąć pewność co do tego, kim są albo czym nie są? Do wyznaczenia jej kształtu niezbędny jest wyraźny czarny kontur. Boli, jak to się czyta, ale to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobra literatura.
No.
Naprawdę kawał, kawał dobrej książki.
Kawał dobrej książki.
<laughs> Kawał dobrej książki zamkniętej na stu dwunastu stronach.
Mhm.
Eee, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć.
Trzeba powiedzieć to, że trzeba mieć wielki talent, żeby taką historię i coś takiego zamknąć w tak małej ilości tekstu.
Brown jest w ogóle bardzo sprawną pisarką. Ona tutaj tak wiele różnych formów i stylów narracji jakby umieszcza, a jednocześnie to wszystko jest bardzo ze sobą spójne i tak jak wspomniałyśmy, takie wydestylowane.
Mhm.
Eee, to robi w ogóle ogromne wrażenie na mnie. Jako dla osoby, która nigdy nie potrafiła pisać krótko.
No. To jest jednak jakiegoś rodzaju skill, prawda? Żeby napisać tak o tak wielu rzeczach, o tak wielu skomplikowanych rzeczach na tak małej ilości stron.
Mhm.
Był jakiś w ogóle te, termin na to, pamiętam jeszcze z, z Polona, ale nie pamiętam, co to było, ale chodziło właśnie o to, żeby zawrzeć maksimum treści w minimum słów. I, i to jest definicja, jakby ta, ta książka jest definicją właśnie tego pojęcia, którego...
Tutaj jest jeszcze bardzo dobry akapit z tyłu w ogóle, e, którego chyba nie było tam na jakimś blurbie internetowym, który wyczytałam. Nie, nie pamiętam, bo nie pamiętam go zupełnie.
Mhm.
Przyjęcie to opowieść o opowieściach, które nas otaczają, o kolorze skóry i klasie społecznej, bezpieczeństwie i wolności, zwycięzcach i przegranych i o kobiecie, która postanawia przejąć kontrolę nad swoją opowieścią nawet za cenę życia.
Mhm.
W sensie ta cena życia jest tutaj umowna, umówmy się, tutaj nikt na nią nie czyha, na jej życie tak naprawdę, w sensie realnie, fizycznie.
Mhm. Nie ma w szafie, wiecie, człowieka z nożem.
Bardziej chodzi o takie życie jakby metaforyczne, to znaczy, że albo się komuś oddamy i pozwolimy innym decydować za siebie, albo nie.
Mhm.
To chyba bardziej w ten, w ten sposób. Dobre to jest bardzo, dobre to jest bardzo, proszę to przeczytać, tym bardziej, że krótkie, więc dla wszystkich tych, którzy mają na przykład problem z koncentracją ostatnio, albo właśnie problem z zagłębieniem się w duże powieści, takie jakieś tam ceglaste, to dys.
No. Tak. To jest książka dla Was. Dajcie znać, czy czytaliście, czy już może część z Was zainteresowała się jakby samą osobą Natashy Brown i gdzieś tam ją śledziła i, i stwierdziła, że no, to jest chyba ktoś, kogo warto, ktoś, kim warto się zainteresować.
Oj, warto, warto.
Więc jakby teraz my przychodzimy i mówimy, że warto i dajcie znać, jak Wam się podobało.
Mhm.
Do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa.